Szanowni mili widzowie, dzisiaj znajdujemy się w miejscowości Krzemieniewo. Tutaj prowadzi szlak kolejowy numer trzysta sześćdziesiąt, o ile dobrze pamiętam. W tamtą stronę jest miejscowość Gostyń, a w tamtą stronę prowadzi do Leszna. Tutaj, proszę Państwa, została, widzą Państwo ten rozjazd, to torowisko. E, tutaj została dobudowana bocznica do mieszalni pasz, która znajduje się z tamtej strony, z tego co się dowiedziałem, ale był to jeden wielki niewypał, ponieważ e, cały transport je, idzie drogą, idzie samochodami po prostu. Budynek dworca wygląda dzisiaj tak. Ruch pasażerski ustał tutaj, drodzy widzowie, dziesiątego grudnia dwa tysiące jedenastego roku. Obecnie sporadycznie jeździ tutaj pociąg towarowy do cukrowni w Gostyniu. Widzą Państwo, tutaj był, tutaj był budynek dworcowy. Linia ta w ogóle powstała w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku, a sama stacja jest datowana na tysiąc dziewięćset trzydziesty ósmy rok. Stacja w Krzemieniewie i od tego czasu ona właśnie funkcjonowała. Tutaj, gdzie były poczekalnie, kasy biletowe, najprawdopodobniej znajduje się obecnie pizzeria. Tam nawet w środku jest stary piec kaflowy, pewnie już nieużywany. A tutaj było jakieś pomieszczenie gospodarcze, toalety. Tu jeden gentleman jeszcze powiedział, że kiedyś, kiedy był większy ruch pociągów, były tutaj szlabany. Proszę Państwa, obecnie już ich nie ma. Ciekawe miejsce. Szkoda, że ruch pasażerski nie jest tędy prowadzony, ale myślę, że warto, warto takie miejsca odwiedzać. Widzą Państwo tutaj jakiś budynek gospodarczy. Teraz jest tam pewnie jakiś składzik. Tutaj był nawet garaż.
Sami Państwo widzą, że jest to już wiekowe. A tak wygląda ten dworzec kolejowy z drugiej strony. Widzą Państwo, nawet jest tabliczka z numerem, ulica Dworcowa sto sześćdziesiąt dziewięć. Słyszałem, że są jakieś plany reaktywacji tego miejsca do, do przewozów pasażerskich, ale jest to bardziej gra polityczna niż realne działania. Tak mi powiedział jeden z tutejszych mieszkańców. Była tutaj swego czasu ponoć ładownia dla wagonów towarowych. Stacja pełniła też taką funkcję. Była to stacja towarowa. Tak się dowiedziałem, ale te informacje są bardzo niepełne. Bardzo możliwe, że właśnie tutaj szedł też jakiś tor. Być może tutaj była jakaś rampa, jak Państwo widzą. Mam nadzieję, że w komentarzach osoby, które znają to miejsce, coś więcej będą w stanie napisać, bo jest to naprawdę bardzo, bardzo urocze miejsce. Mam nadzieję, że materiał troszeczkę Państwa zainteresował. Pozdrawiając z Krzemieniewa, serdecznie zapraszam do oglądania kanału Patataj.